Jak często pozwalasz sobie naprawdę cieszyć się chwilą? Nie myśleć o tym, co jeszcze musisz zrobić. Nie analizować, nie planować. Tylko czuć. Kobieca energia rośnie wtedy, gdy pozwalasz sobie na prawdziwą przyjemność w najprostszych, najzwyklejszych momentach. Spróbuj teraz. Weź łyk herbaty i naprawdę poczuj jej smak. Zamknij oczy, pozwól mu rozgościć się na języku, poczuj ciepło w ciele. Albo dotknij czegoś miękkiego koca, włosów, skóry. Poczuj teksturę, ciepło, delikatność. Może to banalne, ale właśnie te rzeczy sprawiają, że twoja kobieca energia rośnie. Bo kobiecość to nie rzeczy, które masz. To rzeczy, które pozwalasz sobie odczuwać. Dziś spróbuj jednej rzeczy. Znajdź chwilę prawdziwej przyjemności. Może to być zapach świeżego powietrza, smak ulubionego jedzenia, ciepła kąpiel, miękka tkanina na skórze. Zobacz, jak zmienia się twoja energia, kiedy zaczynasz bardziej czuć życie, zamiast tylko przez nie przechodzić. Jeśli chcesz więcej inspiracji i prostych sposobów na budzenie kobiecej energii, pobierz bezpłatny poradnik o pięciu niesamowitych rytuałach, które pomagają na nowo połączyć się ze swoją kobiecością. Link znajdziesz w opisie. Jesteś ważna. Masz prawo do przyjemności. Pozwól sobie na nią.